Dzień dobry Państwu, witam na pomeczowej konferencji prasowej. Górnik Łęczna bezbramkowo remisuje z Rakowem Częstochowa. Na meczu było dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt siedem widzów, w tym stu czterdziestu kibiców gości. O podsumowanie meczu poproszę trenera gości, pan Marek Papszun.
Dobry wieczór. No, na pewno jesteśmy źli na siebie przede wszystkim, bo z jednej strony nie zrobiliśmy wystarczająco dużo, żeby, żeby wygrać, a jednocześnie bardzo dużo, żeby wygrać. Natomiast no, trzeba, trzeba strzelać bramki. Naturalnym, że, że to był mecz pułapka. Gra się z ostatnią drużyną, to wydaje się, że, że te punkty są przypisane z urzędu, ale w piłce nożnej czegoś, tego, tak, czegoś takiego nie ma. No, wczoraj chyba Manchester City się o tym też przekonał, więc, więc trzeba być skoncentrowanym, dobrze nastawionym od początku spotkania. My tacy nie byliśmy. trzydzieści minut słabe w naszym wykonaniu i po tych trzydziestu przejęliśmy inicjatywę i, i o te sześćdziesiąt minut nie mogę mieć większych zastrzeżeń. Natomiast no, musimy wykorzystać swoje szanse, które były, które było dużo i, i były bardzo, bardzo klarowne. Jeżeli się tego nie robi, no to, to wynik jest jaki jest. Dziękuję.
Dziękuję trenerze. Mamy jedno pytanie od Michała Zawady z R M F Max. Pytanie, dlaczego karnego strzelał Franiu, a nie Iwi? Tym bardziej, że Hiszpan liczy się w stawce o króla strzelców.
No, takie były ustalenia po prostu. No, strzelał dlatego, że był wyznaczony i, i tyle mogę powiedzieć.
Okej, dziękuję w takim razie.
Dziękuję, do widzenia.
Witam na drugiej części konferencji prasowej. O podsumowanie meczu poproszę trenera Górnika Łęczna, pan Kamil Kiereś.
Tutaj jakby podsumowując to spotkanie, no na pewno można rozmyślać, czy, czy dobry punkt, czy, czy można było te trzy punkty z tego meczu wydobyć. Oczywiście wiedzieliśmy, z kim się dzisiaj mierzyliśmy, z Rakowem Częstochowa, który no jest drużyną, która no jest w czołówce, która walczy na ten moment w tym wyścigu o szczyt Ekstraklasy, o, o, o taki powiedzmy fotel lidera o, w kierunku mistrzostwa, tak? Takie apetyty na pewno w Rakowie są, zdawaliśmy sobie, z kim graliśmy, ale mimo wszystko zbudowaliśmy na to spotkanie taki najpierw po meczu z Radomiakiem plan mentalny, bo wiadomo, że graliśmy w piątek, sobota, niedziela była wolna, zawodnicy mogli mieć bardziej spokojną, chłodną głowę właśnie po, po tym okresie, żeby te emocje zrzucić. Mieliśmy sześciodniowy taki mikrocykl, dłuższy i, no i tak skupiliśmy uwagę na pewnych rzeczach, na, tak jak powiedziałem, najpierw na takiej odnowie mentalnej zespołu, później zbudowaliśmy pomysł na taktykę, na to spotkanie i no teraz mogę powiedzieć, że ten pomysł mieliśmy, zrealizowaliśmy. Oczywiście potrzebne do tego była duża determinacja, zaangażowanie, ale wydaje mi się, że też Ważna była świadomość tego, jak gra rywal, jak trzeba reagować na rywala, ale też świadomość tego, jak my mamy grać w określonych sytuacjach z Rakowem. To tak powiedziałem na początku, że można powiedzieć, że no mamy ten punkt, ale można było mówić o trzech, no bo wiadomo, że Raków to posiadanie piłki miał większe, więcej miał stałych fragmentów, też więcej takich, powiedziałbym, może nie, nie sytuacji, ale takich spięć podbramkowych, bo też nie dopuściliśmy się do Rakowa do jakichś takich bardzo czystych, takich konkretnych sytuacji. Ale my też mieliśmy takie trzy momenty, tak? czternasta minuta, fajna akcja Krykuna, Michał Mak nad poprzeczką. Taki kluczowy moment, nie pamiętam, która minuta, bodajże między sześćdziesiątą a siedemdziesiątą, sytuacja Krykuna, Sergieja, można powiedzieć, sam na sam, no i w dziewięćdziesiątej minucie Michał Mak miał tą piłkę na nodze, no niestety się nie udało, ale w drugą stronę też, jak powiedziałem, Raków też miał dużo stałych fragmentów i też na plus dzisiaj, że ten element był słaby na Radomiaku, poprawialiśmy go i dzisiaj się no, obroniliśmy przy stałych fragmentach naprawdę przed groźną drużyną, która tych, tych rzutów wolnych z boku rogów miała sporo, no także to jest na plus. Na pewno postawa Maćka Gostomskiego w bramce dzisiaj no, na pewno napawa takim optymizmem, bo, bo też wiadomo, że zespół bardzo dużo też robił, żeby nie dopuszczać do sytuacji, a już jeżeli dochodziło do takich sytuacji, to, to Maciek dzisiaj rzeczywiście na tej wysokości zadania, na zero z tyłu. No za bardzo w tabeli nas to nie popycha do przodu. Yy, potrzebujemy bardziej takiego punktowania za trzy, ale no też wiemy, że będzie trudno nam w tej lidze, ale też sobie udowadniamy tym meczem, że, że warto pracować. Nie ma co myśleć o tym, jak inni na nas patrzą, bo, bo tutaj pewnie wszyscy założyli dzisiaj, że, że przegramy. Tak jak kiedyś tu przegraliśmy z Wartą wysoko, pojechaliśmy na Śląsk, zremisowaliśmy, także każdy mecz jest innym dniem. My na pewno się tutaj nie poddajemy, szukamy swojego planu w tym układzie personalnym, jaki mamy, taktyki. Także no, to jest taki prognostyk, pracujmy dalej, nie opowiadajmy za dużo i, i, i patrzmy do przodu.
Dziękuję trenerze, nie mamy pytań. Dziękuję za udział w konferencji.